Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z rozbiórek. Dziś przygotowałem dla Was coś specjalnego, coś większego niż zawsze, a jest to mikrofala. Mikrofalówka. Troszkę waży. Na początek sprawdzimy sobie, jak widzicie, wlepa od flaminga trzyma się, waga działa i sprawdzamy, ile to bydle nasze waży. Zobaczymy, co tam jest w środku. No, powiem Wam, że całkiem, całkiem dość ciężka ta mikrofala. Prawie czternaście kilo, trzynaście osiemset. Jeżeli sprzedamy po dziewięćdziesiąt groszy za kilo, dostaniemy dwanaście czterdzieści dwa na skupie za całą mikrofalę. Tutaj oczywiście kabelka nie ma. Komuś był bardzo przydatny. Ktoś chyba nie wiedział, że z niego będzie tylko tam trzydzieści groszy czy czterdzieści. No ale nic. Waga poszła na bok, śrubokręty idą w ruch i widzimy się po zdjęciu tylnej klapy. Po ściągnięciu obudowy wygląda to w ten sposób. Kabelki, wszystko odpinamy. Co tylko możemy, to odpinamy. Tego nie możemy, ale też trzeba odpiąć. Tak, jest kolejne. Chyba coś się musiało rozlać tutaj. Ale kurczę, rozbieram to i jest chłodno na polu, wiecie już na pewno o tym. Wiecie, o co chodzi? Że trzeba w piecu napalić. I tak tu ciągnie gumą, gumiakami takimi. Ja nie wiem. Ludzie no nie mają rozumu w ogóle. Tak jedzie gumą. Przecież ja bym sobie jeszcze chętnie przewietrzył dom. No a tu się nie da, bo jakiś jeden z drugim imbecylem palą plastikami. No ale nic nie zrobimy, no debile są wśród nas, niestety. Lubią sobie wąchać takie zapaszki wieczorem. Lepiej się im może śpi. Idą sobie do kabelków. Tutaj mamy płytkę jakąś. Tutaj miedziuszka już się ładnie świeci. O, bezpiecznik to się przyda. Oj, taki bezpiecznik to się przyda. To na pewno zostawimy. Mam nadzieję, że nie jest spalony. Jak to sprawdzić? Powiedzcie. Jak sprawdzić, czy jest dobry? Teraz ten boczek trzeba odkręcić i wyciągnąć resztę kabli, żeby tutaj nie, nie wadziły nam. Dobierzemy się do, dobierzemy się za chwilkę do najcenniejszego, czyli miedzi. Teraz odkręcamy wiatraczek, dzwonek. Tutaj też mamy dzwonek. Teraz też poodkręcamy, no i wszystko po kolei. Tu górę, oczywiście śrubki zostawiamy. I jak możecie, zajrzyjcie do opisu filmu. Tam mam dla Was różne ciekawe rzeczy. Poprzez kupowanie przez te linki wspieracie rozwój mojego kanału. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, albo nie zalajkowałeś filmu, zapraszam do subskrypcji i lajkowania. Wspomóż kanał, szybciej się będę rozwijał. Lepsze rzeczy będą do rozbiórek i nie zanudzam. Jak już porozkręcam wszystko, odezwę się za... Dla Was to będzie parę chwil. Jestem z powrotem. Udało mi się odzyskać coś takiego. Nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia. Dzwonek. Zaraz jeszcze rozbierzemy sobie z plastików. Tutaj mamy, z tego odzyskamy tylko mosiężne takie, takie, takie piny, nie wiem, co to jest. I miedziane jest tylko to, a resztę zostawiamy. Może uda się kiedyś sprzedać za grube miliony. Tu jest magnetron. Dwa magnesy po środku, nierdzewka, blacha i środek. U-, oczywiście uważajcie, jak to robicie. Środek jest niebezpieczny. Zostanie, y, oddany do firmy utylizującej takie rzeczy. Nie będę go wyrzucał nigdzie. I tak, taki, takie coś. Nie mam pojęcia, co to jest, ale fajnie wygląda. Pod młotek pójdzie. Tutaj jest jakiś synchronizator. Tutaj pod młotek idą takie klikacze. Bez młota to jednak nie robota. O, odzyskane mosiądz, plastik. Kolejny mosiądz. Tutaj płytka miedziana i mosiądz żółty też jest. Mosiądz żółty, mosiądz pobiał i blaszana płytka. Przepraszam, miedziana płytka. I tu mamy wiatraczek. To jest aluminium, którego będziemy musieli odłamać. I z drugiej strony to samo robimy. Zbijamy nita. O, i tak, tu już mamy metal, tu już mamy wirnik. Wirnik pójdzie na złom, to idzie na złom. Jeszcze odzyskamy sobie aluminium. I tutaj musimy sobie jeszcze miedź odzyskać. Cewkę zaraz sobie rozbierzemy. Uporam się z tymi rzeczami, nie będę was zanudzał. To też sobie wyczyszczę, to zostawimy później. A jeszcze taka ważna ciekawostka. Drzwi, myślałem, że tu jest szkło. Tu miłe zaskoczenie. Folia. Ściągamy folię. Nie wiem, co w poprzednim materiale się nagrało, ale brakło mi pamięci w telefonie. Ciekawostka jest taka, że odrywamy folię z tej blaszki i to jest czysta blacha, liczona po złociszu około za kilogram. I tak, gdzieś tu leży na boku ciężkie cholerstwo. Będziemy próbować się dobrać do tego, ale to już wszystko na filmiku. O, kawał miedzi tutaj jest. Ciężkie to. Sprawdziłem, co to jest. Synchronizator. Okazało się, że jest tutaj troszkę miedzi. Zaraz sobie to rozetniemy. Idzie do cewki, a to do złomu. W większości już mam pokończone. Tutaj mam jeszcze taki plik kabelków, ale z racji, że to nie waży nic, a roboty byłoby od groma, Wystawię to chyba na O L X-a. Wszystkie złączki. Może komuś się to przyda. Albo po prostu oddam. Oddam w dobre ręce. Bo i tak z tego nic nie będzie. Zacząłem sobie już bawić się z tym sprzętem. I jak się okazuje, na starcie to jest aluminium, czyli chińszczyzna. To ładnie wychodzi. Oklejony dziadostwem. No ale jak wiecie, dziadostwa, dziadostwo trzeba oklejać dziadostwem. Tu sobie jeszcze obczyszczę, bo przecież niby aluminium, ale zawsze grosz jakiś wpadnie. I chyba będziemy się widzieć już na podsumowaniu, bo robi się ciemno, a chciałbym to zrobić szybko, żeby jeszcze było w miarę jasno i żeby było cokolwiek widać na tej wadze. Także tego yy, lecimy do podsumowania. Tutaj mamy magnesy z magnetronu. Fajnie przydadzą się. I tutaj już mamy rozcięte. I teraz wydobywamy miedziuchę. Cyk. Tu mi psisko goni, bo kota. Uciekaj stąd. Kot, pies chce dopaść psa. Odwrotnie, pies chce dopaść kota. Bzdęk. I mamy to. Mamy piękną miedziuchę. Z jednej strony, z drugiej strony. Elegancko. Zaczyna się robić już ciemno. Myślałem, że ob-, obrócę w godzinkę, ale nie udało mi się w godzinkę tego zrobić. Jak wiadomo, gadanie. Kuleczka jest. Leci do miedzi. I co nam zostało? No chyba mamy wszystko. Więc lecimy do podsumowania. A więc tak. Zaczynamy podsumowanie. Zaczniemy od złomu. Nie wiem, nie będzie to tak fajnie widać. Nie będzie tak widać, jak powinno być to właśnie widać, ale wrzucamy na pierwszy ogień. Leci stal, w której mamy dziesięć kilo czterdzieści dwa deko. Widać czy nie widać? Jak damy coś takiego. O, tutaj będziemy tak robić przy ważeniu. dziesięć czterdzieści dwa po dziewięćdziesiąt groszy daje nam dziewięć trzydzieści osiem za stal. Super. Lecimy dalej. Teraz rzucamy aluminium. Aluminium razem z tym. Leciutkie. Ile waży? sto siedemdziesiąt gram plus, plus reszta aluminium. Yy, pięć dwadzieścia mamy teraz aluminium, daje nam to dziewięćdziesiąt sześć groszy. Czyli już jedenaście złotych nam wpadło. Zalajkujcie za to, że ta cewka była aluminiowa. Teraz na wagę idzie mosiądz pobiał.
Trochę tego było. Byłoby jeszcze więcej, gdybym rozebrał kabelki, ale nie mam dzisiaj tyle czasu. W ogóle nie mam czasu na te kabelki. dwadzieścia gram po mosiądz pobiał jest po dziewiętnaście złotych bodajże. Daje nam trzydzieści osiem groszy za mosiądz pobiał. Sprzątamy i lecimy mosiądz żółty. Wrzucamy mosiądz żółty. Mosiądz żółty jest piętnaście gram po dwadzieścia jeden złotych za kilo, daje nam trzydzieści dwa grosze. Super, super. Lecimy dalej. Sprzątamy i na wagę wlatuje miedziucha. Miedzi z odzysku, z cewek mamy dokładnie sto gram plus oczywiście główna cewka. Obczyszczę sobie ją, wy nie widzicie, bo jest ciemno. I to nam daje trzydzieści trzy pięćdziesiąt jest teraz miedź, miks osiemnaście złotych dziewięć groszy. Zacny zarobek z samej miedziuchy. Pół kilo nam się uzbierało. Pół kilo, nieźle, superancko. Ściągamy i zostało nam jeszcze kabelki. Taki makaron tu został. Tu wszystkie końcówki są. Na wszystkich końcówkach jest mosiądz pobiał. Myślę, że tego trochę by było. Zważmy sobie, ile to będzie ważyć. Tego makaronu mamy sto dwadzieścia gram, czyli możemy spokojnie doliczyć gdzieś dwadzieścia groszy do całego podsumowania. Dzięki za uwagę. Jeśli podobało się, zostaw lajka, daj suba. Pozdro Flaming dla Ciebie. Jeżeli chcesz wylądować na mojej wadze, napisz, skontaktuj się, podkleimy. Wszystko będzie elegancko. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.